Miałem już nie nagrywać, ale zobaczcie, ile zostało. Muszę to przyjechać później po to. Przyjść. Pies tu się zajmuje butelką. <laughs> Jedną. O jest. I tu mam dwie reklamówki. I mam pełny wózeczek. Full. Dlatego muszę tu przyjechać jeszcze. Przyjść. I to jeszcze raz pakować. To, co tu zostało, to wam powiem, nie wejdzie mi do... Chyba nie wejdzie. Ale wezmę reklamówkę jakby coś. To e, torby papierowej nie biorę na śmieci, bo to ona jak wilgoci dostanie, to zaraz się rozwala, dlatego muszę takie brać jakieś z recyklingu, jakieś takie, które mam. Albo worek wezmę. No muszę się tak, żeby się zabrać, bo teraz muszę iść trochę, trochę metrów mam, żeby do domu dojść, to także te dwie reklamowe, ten wózeczek jadę. Posegreguję to wszystko, powyrzucam, powyrzucam do odpowiednich pojemników. Przyjadę tu następnym razem, to jest tu na miejscu, także myślę, że tego nikt nie rozwali. Myślę, że ktoś mi nie, nie ukradnie mi tego nikt, raczej tak myślę. Także to sobie poczeka na właściwą chwilę. Także może jutro, może pojutrze. No zobaczymy. W każdym razie ja będę znikał. Idę to wszystko pozanosić. No i przyjdę tu. Wiadomo, no, u mnie jest... Ja mam taką dewizję. Powolutku, powolutku, do przodu. I w końcu nawet największy syf, który znajdę, powolutku da się ogarnąć. No wiadomo, jak są opony, jakieś tam duże wysypiska, to służby przyjadą odpowiednie i to wezmą, bo nie byłbym w stanie tego wszystkiego wziąć, to bym musiał pół roku chodzić wózeczkiem tam i z powrotem. Ale takie to ogarniam spokojnie, takie kupeczki. Także na dwa, trzy razy i się pójdzie i jest ok. Dobra, to trzymajcie się. No i powodzenia.